Możemy tutaj w pewnym uproszczeniu powiedzieć, że laser nieablacyjny uszkadza tkankę bez jej usunięcia. Natomiast laser ablacyjny usuwa tkankę w sposób fizyczny. Czyli można tutaj powiedzieć, że laser frakcyjny, taki jak na przykład laser fraxel, laser o długości fali 1500, czyli laser erbowy, powoduje skoagulowanie, czyli uszkodzenie tkanki bez jej usunięcia, natomiast laser frakcyjny CO2 powoduje odparowanie tkanki, czyli powoduje powstanie fizycznego otworu w powierzchni skóry. Niektóre lasery działające w sposób ablacyjny mają pewne zalety w stosunku do laserów działających w sposób nieablacyjny. To znaczy generalnie możemy powiedzieć, że laser ablacyjny daje większe efekty w postaci indukcji procesów naprawczych, w postaci indukcji procesów gojenia niż laser nieablacyjny. Natomiast powoduje też więcej skutków ubocznych i dłuższy okres rekonwalescencji. Więc czasami stosujemy lasery nieablacyjne po to, że chcemy skrócić ten okres rekonwalescencji, nie potrzebujemy też używać tak mocnego urządzenia do problemu, który chcemy leczyć. Więc nie zawsze użycie bardziej inwazyjnego urządzenia daje nam tutaj pożądany efekt, który chcemy uzyskać. Czasami urządzenie, które działa w sposób nieablacyjny, ma właśnie tą przewagę, że usuwa problem, a jednocześnie nie powoduje aż tak długiego procesu gojenia. Z kolei lasery ablacyjne, takie jak lasery frakcyjne CO2, czy lasery na przykład erbowe, które wykonują otwory w skórze i powodują uszkodzenie bariery naskórkowej, możemy wykorzystać do metod łączonych, czyli możemy na przykład po uszkodzeniu takiej bariery naskórkowej zastosować lek wspomagający proces gojenia, czy też wspomagający, poprawiający proces regeneracji tkanek. Możemy zastosować zabieg mezoterapii bez konieczności wstrzykiwania preparatu pod skórę, czyli wykorzystujemy wtedy efekt działania lasera ablacyjnego po to, żeby dostarczyć do wnętrza tkanki niezbędne substancje odżywcze, czynniki wzrostu czy inne substancje, które są nam potrzebne w procesie gojenia, rekonwalescencji, czy żeby po prostu poprawić efekt estetyczny całej procedury.